Ciekawa historia. Przeszedł okres nauki. Przystąpiłeś do służby. W ogóle jak podjąłeś decyzję? Kto był, powiedzmy, dla ciebie przykładem, na których patrzyłeś? Wiem, że każdy patrzy na Chrystusa, ale też czasem mamy przykłady takie ludzkie, nie? Czyli widzimy jakiś osób, które naszym zdaniem są podobieństwem do tego, jakby służył Chrystus, nie?
No ja miałem takie trudne też doświadczenia w kościele, też doznałem krzywdy w kościele, jako chłopak, jako ministrant, tak, byłem tam wykorzystany, czy jakieś swoje zranienia też wyniosłem z tej dziedziny, a jednocześnie wstąpiłem do seminarium i chciałem być księdzem, bo chciałem być dobrym księdzem. Tak? Chciałem być dobrym księdzem. Może to też było takie, tak myślę sobie, pyszałkowate, że teraz ja będę lepszym księdzem, że ja będę dobrym księdzem, że podniosę morale księży, takie, że to ja, ja, ja. Więc
To było przyczyną, tak?
no tak, że bo ja od dziecka jakoś też czułem, że jestem ukierunkowany w rodzinie na księdza, tak? W rodzinie katolickiej, gdzie księża czasami przychodzili do nas do domu na kolację czy na jakieś spotkania, rodzice byli zaangażowani religijnie, więc trochę jako najmłodszy syn, no właśnie, taka nadzieja, że wow, może Marcin będzie księdzem, więc to też byłaby takie, no, prestiż dla rodziny, taki awans społeczny, że jest ksiądz w rodzinie, tak to kiedyś u nas w Polsce było. Więc trochę też nie miałem dużo do powiedzenia, więc dlatego to kształtowanie się mojego powołania, mojej służby, to też ma swoje różne etapy i potrzebowało też takiego uwolnienia od tego, co rodzice myślą i co oni planują w związku ze mną, od tego, co chcieli księża, żeby też wskazywali mnie, że ja będę następnym księdzem, aż w końcu, że przyszła jakaś tam wolna moja decyzja i to, że się przeniosłem do zakonu na przykład, to już była moja wolna decyzja, moje poszukiwanie, że ja cały czas w końcu zacząłem szukać Chrystusa i już nie, że teraz ja będę sam na sobie coś budował, bo doświadczyłem swojej kruchości i słabości, tego załamania, zgorszenia sobą, więc zacząłem bazować na Bożym miłosierdziu i rzeczywiście pociągnęła mnie miłość Chrystusa. Tak, że On tak kocha, że warto być z Chrystusem i chociaż jest trudno i nie zawsze, chociaż tego się nie spodziewałem, że instytucja będzie im przeszkadzać w realizacji Ewangelii. I niestety tak bywało, ale Chrystus mi wystarczał. Tak? Doświadczenie obecności Chrystusa i On naprawdę mnie kocha. To był wystarczający argument, żeby trwać przy nim. Ale stawiałem sobie taki jeden warunek, chyba że mi ktoś zabroni oficjalnie w moim kościele czy w mojej wspólnocie zakonnej, zabroni mi głosić Chrystusa czy postępować zgodnie z Ewangelią, no to wtedy ja nie będę wierny instytucji, tylko pójdę za Chrystusem. I tak się też wydarzyło. Tak? Dostałem <laughs> z mojego zakonu dostałem zakazy głoszenia Słowa Bożego, sprawowania sakramentów i to argumentów za bardzo nie było za tym. Raczej to, że swoim głoszeniem czy nauczaniem według mnie zgodnym z Ewangelią, stawaniu po stronie osób wykluczonych czy skrzywdzonych w Kościele, byłem wierny Ewangelii, a okazało się, że niestety, z bólem to mówię, ale nie zawsze to jest w tych różnych instytucjach kościelnych najważniejsze, że często ta solidarność korporacyjna czy takie stawanie po stronie, nawet takie ślepe stawanie po stronie jakichś tam właśnie swoich tak zwanych jest najważniejsze, a nie, no ja chcę być wierny Chrystusowi i Ewangelii i stawać po stronie człowieka, zwłaszcza jeżeli jest krzywdzony tam, gdzie to nie powinno mieć miejsca, czyli w Kościele. Tak? I to był taki moment, kiedy ja powiedziałem nie, to jeżeli ja mam do wyboru wierność instytucji, a wyprzeć się Chrystusa i Ewangelii, no to wybór jest prosty, no więc wybrałem i odnalazłem swoje miejsce we wspólnocie kościelnej ewangelicko-augsburskiej, gdzie widzę ten duży szacunek do Słowa Bożego i do Ewangelii, a także otwartość i bycie przy człowieku, który dzisiaj często jest wykluczony i niechciany, bo nie pasuje do oczekiwań czy do jakichś schematów, a przecież jest również ukochanym Bożym dzieckiem i rolą Kościoła jest być przy człowieku, bo tam jest Chrystus. A jeżeli odchodzimy od człowieka na podstawie jakiejś tam ideologii, odchodzimy od Chrystusa, więc ja nie chcę odchodzić od Chrystusa dla ideologii. Chcę być z Chrystusem tam, gdzie On jest, a On jest zawsze tam, gdzie człowiek najbardziej potrzebuje miłosierdzia i wsparcia.
Dotykając tego trudnego tematu w Twoim życiu, chciałbym Cię zapytać, co zmusiło po takim ciężkim przeżyciu w Twoim życiu jednak nie odrzucić Kościół w ogóle? Bo dużo osób, my znamy teraz ostatnie wydarzenie, dużo nagłośniono przy tej sytuacji, ale jednak rozumiem, że to był Chrystus, rozumiem, że to był akurat Jego przykład, do którego się ciągnąłeś, ale jednak nie dokonałeś decyzji wcześniej przenieść się do innego kościoła, tylko trwałeś cały czas w tym samym kościele. Co jednak spowodowało to? Czy dlatego, że byłeś za mały jeszcze wtedy?
Ja miałem sprawy do dokończenia. Tak, ja się bardzo mocno zaangażowałem w sprawy osób skrzywdzonych w Kościele przez księży, tak, seksualnie skrzywdzonych. I stawałem w ich obronie i byłem ich takim no, reprezentantem w obliczu instytucji, hierarchów kościelnych. Także to dotyczyło osób skrzywdzonych w naszym zakonie, gdzie tam w diecezji szczecińskiej 30 lat to trwało, ta moja walka samotnicza, domagając się sprawiedliwości dla osób skrzywdzonych, a w zakonie moim 20 parę lat to trwało, żeby zakon uznał te winy tego człowieka i krzywdy, które te osoby zaznały, żeby jakoś w miarę możliwości dać im wsparcie i zadośćuczynić, żeby też jakoś tam finansowo, ale i psychoterapeutycznie i duchowo im pomóc. Więc tą sprawę naszą zakonną udało się domknąć, ale dużym kosztem, gdzie można powiedzieć wystąpiłem przeciwko instytucji mojego zakonu, bo dostałem takie pytanie, po czyjej stronie jestem. Nie? I to mnie bardzo zabolało, po czyjej stronie jestem. No mówię, po stronie Chrystusa Ewangelii, czyli po stronie człowieka, albo co mam być po stronie korporacji czy instytucji. Ale w tej sprawie bolesnej szczecińskiej, gdzie ksiądz, który był moim przyjacielem, gdzie był wychowawcą ministrantów, ja byłem ministrantem, że ten ksiądz krzywdził chłopaków i ja w ich imieniu zgłosiłem się do biskupa i to tyle lat trwało i się okazało, że ja jestem wrogiem i ja zostałem prześladowany, oczerniany, chciano mnie zniszczyć, więc na tyle, na ile mogłem, nie chciałem zostawić tych osób skrzywdzonych, tylko walczyłem bardzo, bardzo długo, też nawet nie zważając na swoje dobro czy na swoje zdrowie, też i psychiczne, i to, że się narażam instytucji. Ale kiedy uznałem, że więcej już nic nie zrobię, że już domknąłem te sprawy, no to powiedziałem, misja się dokonała. No, może było tak, że te lata były potrzebne, żeby te dwie ważne sprawy dla tych ludzi przeprowadzić, a teraz ta misja jest skończona, więc mogę już teraz zacząć już szukać bez poczucia winy miejsca, w którym ja będę mógł być blisko Boga i blisko Ewangelii i będę mógł robić coś dobrego, bo tamte sprawy mi spędzały sen z powiek. Te osoby skrzywdzone, którym obiecałem, że ich nie zostawię, no jednak cały czas cierpiały i domagały się sprawiedliwości, więc to głównie one powodowały, że tak długo w tej instytucji byłem.
Jest taka piosenka, która mówi takie słowa. Święci albo oświecaj w tamtym zakątku, w którym jesteś. I dla mnie to było niesamowite przeżycie i rozumienie tego, że każda osoba, jeżeli jest pewna, że znajduje się w odpowiednim dla siebie kościele, musi być przykładem dla innych, jeżeli naprawdę wierzy w Chrystusa. Więc może czasami nie potrzebuje zmieniać kościoła. Rozumiem, że ty dokonałeś tego wyboru. Natomiast jak ty uważasz, czy te katolicy, którzy naprawdę wierzą w Jezusa Chrystusa, czy potrzebują jakichkolwiek zmian?
Nie, nie, bo jest różnica. Gdybym ja był osobą, jak to mówimy, świecką, czyli nie byłbym wyświęconym duchownym, nie byłbym członkiem Instytutu Zakonnego, to nie podlegałbym takiej władzy absolutnej, czy to biskupów, czy przełożonych mojego zakonu, więc mógłbym sam decydować o swoim <laughs> sumieniu i o tym, co mówię, na podstawie wolności słowa, takiego konstytucyjnego i wolności zaangażowania. A tutaj podlegałem takiej władzy, no takiej średniowiecznej, absolutnej, tak, gdzie tak naprawdę poprzez śluby zakonne, ślub posłuszeństwa, ale także śluby na ręce biskupa składane, też śluby posłuszeństwa, ja byłem podwójnie związany, więc nie mogłem sam decydować o sobie, co mówię, jak postępuję, w jakiej sprawie zajmuję stanowisko, czy staję po stronie ofiar, bo to mogło się i spotykało się tak z niezadowoleniem albo wręcz jakimiś tam naganami ze strony przełożonych kościelnych, więc paradoksalnie i dla mnie to sformułowanie, które dostałem na piśmie, że na mocy posłuszeństwa ktoś zabrania mi głoszenia Słowa Bożego, no to mi się świat zawalił. Jakim prawem człowiek może mi zakazać głosić Słowo Boże? W imię czego? W imię jakiej wartości wyższej? Gdyby jeszcze mi wytknięto, że ja przeinaczam Słowo Boże, czy robię komuś krzywdę, a jeżeli tego nie zrobiono, to jak tak może być? Więc podlegając tej władzy, no nie byłem w pełni samodzielny, musiałem się poddawać jej rozkazom, ale sumienie mi nie pozwalało się poddawać rozkazom, więc ja byłem w takiej sytuacji, że albo pozwolę zgwałcić swoje sumienie, albo pójdę za swoim sumieniem, żeby być wiernym Chrystusowi i dokonałem tej zmiany, ale ludzie, którzy nie podlegają władzy takiej absolutnej, bezpośredniej biskupów czy przełożonych zakonnych, będąc katolikami czy członkami innych chrześcijańskich kościołów, no to przecież mogą postępować zgodnie ze swoim sumieniem i na tyle mogą się otworzyć czy wziąć z tego kościoła, na ile to jest zgodne z Ewangelią. A jeżeli nie, to w zgodzie ze swoim sumieniem postępując, mają prawo dokonać wyboru i to ich sumienie jest tutaj wiążące, a będąc pod władzą absolutną, no nie mam takiego prawa, więc ja nie chciałem już takiej władzy absolutnej, która ingeruje w moje sumienie czy w moją relację z Bogiem.
Więc masz zdanie, jeżeli osoba czuje taką potrzebę przenieść się do innego zboru, nie będę mówił kościołu czy wyznania, bo szczerze mówiąc uważamy to bardziej formą, ale do innego zboru, to ma prawo na taką decyzję.
No, Jezus nam zostawił jedną zasadę miłości. Tak? Więc mam realizować miłość. Miłość Boga, bliźniego, jak siebie samego. No a jeżeli instytucja, która się nazywa na przykład jakimś kościołem czy zborem, przeszkadza mi realizować to, co jedno bezpośrednio od Jezusa pochodzi, no to staje się zawadą, przeszkodą. No i oczywiste, że trzeba wyjść obojętnie, co by to nie było. Tak może być i z rodziną nawet. Jezus mówi, kto kocha ojca i matkę bardziej niż mnie, to nie ma w nienawiści ojca i matki, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Może być tak, że rodzina przeszkadza kochać Boga, czy realizować coś w zgodzie ze swoim sumieniem i trzeba stanąć po stronie Boga. I tak samo to może być w relacji z Kościołem czy wspólnotą zakonną. Jeżeli ona przeszkadza mi żyć Ewangelią czy głosić Ewangelię, no to moim obowiązkiem jest szukać tego, co boskie, a nie rezygnować z tego, co boskie, dla tego, co ludzkie. Oczywiście oby takich wyborów było jak najmniej i żeby nie były konieczne w naszym życiu, ale czasami tak jest, że staję przed wyborem Bóg czy instytucja, no i ja stanąłem przed takim wyborem.
Osobiście ja chciałbym, żeby mniej takich sytuacji było w Kościele katolickim, ponieważ taki Kościół jak katolicki, jak prawosławny, to są kościoły, powiedzmy, którzy mieszczają multo ludzi i oni robią wielką sprawę tak naprawdę w świecie. I bym chciał, żeby było więcej takich nauczycieli, od których my, protestanci, też mogli doświadczać jakiejś nauki. Ale w tej chwili dziękuję Bogu za to, że mamy taki przykład jak Ty, który dokonuje prawidłowego wyboru według sytuacji, według widzenia Ewangelii na te skrzywdzenie. Powiedzmy, czy my jako chrześcijanie w takiej sytuacji, którą niestety doświadczyłeś, mamy prawo ubiegać się do państwa o jakiekolwiek odszkodowanie ze strony Kościoła, czy w ogóle ubiegać się o jakieś decyzje na temat tych sytuacji?
No jednak Kościół jest w państwie, tak? I każdy człowiek, czy to będzie wierzący, czy niewierzący, jest obywatelem danego państwa i podlega ochronie też konstytucji w swojej godności, więc jak najbardziej tutaj no, żadna wspólnota kościelna, czy to chrześcijańska, czy niechrześcijańska, nie może być wyłączona spod tego takiego powszechnego prawodawstwa, które dotyczy wszystkich obywateli. Więc trochę niestety dzieje się źle, kiedy kościoły mają za dużo przywilejów ze strony państwa, kiedy państwo przymyka oczy na działania kościelne albo jeszcze sprzyja różnym tam wspólnotom, bo może czerpać z tego korzyści polityczne czy jakieś tam inne.
Czyli prawo dla Kościoła trochę inne niż dla innych obywateli.
Tak, tak. A to powinno być, wszyscy jesteśmy równi wobec prawa, wszyscy, tak? I to, czy ktoś jest takiego wyznania, czy innego, czy w takim, czy innym kościele, czy to będzie Żyd, czy muzułmanin, czy chrześcijanin, to w ogóle nie powinno mieć jakiegokolwiek znaczenia. Człowiek jest podmiotem, tak, tego prawa i tych różnych obowiązków też. I to powinno być przede wszystkim, a że oczywiście wolność stowarzyszeń, wolność religijna, wolność słowa jak najbardziej, ale nie może być tak, że jakaś część społeczeństwa jest na tyle autonomiczna, że państwo już nie ma wglądu w to i nie może chronić swoich obywateli. Niestety w instytucjach kościelnych ta krzywda wielokrotnie miała miejsce i ukrywanie tych krzywd nadal ma miejsce i lekceważenie osób skrzywdzonych ma miejsce i państwo tutaj no, jakoś na to przyzwala. I to jest nie w porządku, bo czy to będzie stowarzyszenie, czy to będzie szkoła, czy to będzie jakaś uczelnia, klub piłkarski, wszyscy powinni być tak samo traktowani równo w stosunku do prawa, tak? I Kościół nie powinien mieć żadnych takich przywilejów, bo to jest ze szkodą i dla Kościoła, i dla państwa, a zwłaszcza dla obywateli.
Jako osoba, która powiedzmy duchowo urodziła się w kościele protestanckim, wiem, że różne sytuacje wydarzają się w każdym kościele, nie tylko w katolickim czy prawosławnym, który już powiedzmy bardzo starsze kościoły według historii kościoła, ale też nowoczesne zmiany i w nowoczesnych kościołach też dokonują niestety czasami nieprawidłowych postępowań albo decyzji, albo wreszcie prowadzą ludzi do wielkich problemów w życiu i zgorszeń. Więc jak zrównoważyć tą odpowiedzialność przede wszystkimi kościołami albo zbiorami? Jak zrównoważyć, czy państwo ma stać się tym sędzią nad wszystkimi?
Nie, bo państwo ma mieć rolę jednak służebną, tak? Jednak to obywatele są najważniejsi i państwo ma służyć obywatelom, ale chodziłoby o to, że wszyscy jesteśmy równi, czyli też każdy może się zwrócić czy do sądu, czy do prokuratury i uzyskać pomoc, tak? Na przykład ja o tym nie wiedziałem, późno się o tym dowiedziałem, że mi jako księdzu według prawa kościelnego nie można pójść do sądu przeciwko biskupowi. Choćby ten biskup mnie oczerniał, niszczył, poniewierał, to ja nie mogę iść bo za to grozi jakaś tam kara kościelna, że biskupa może tylko sądzić papież. No halo, więc ja nie zgodziłem się na to, powiedziałem, jestem obywatelem tego kraju, jestem członkiem tej wspólnoty, jest konstytucja i biskup również jest członkiem tej wspólnoty, więc mam prawo pójść do sądu i sądzić się z biskupem jako obywatel, a nie, że bycie członkiem Kościoła pozbawia mnie praw obywatelskich. No tego nie powinno być. Więc ja nie chcę, żeby się państwo wtrącało w sprawy, tylko tyle wolności, ile trzeba, powinno być zapewnione wszystkim instytucjom, czy to fundacje, czy stowarzyszenia, czy jakieś tam podmioty kościelne, ale żeby każdy czuł się zaopiekowany i kiedy wzywa pomocy państwa, bo coś się dzieje nie tak, czy to będzie rodzina, czy to będzie kościół, to każdy na taką pomoc powinien móc liczyć, a nie, że nagle się okazuje, że nie, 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 bo kościół na przykład katolicki czy inny ma swoje jakieś tam umowy czy jakieś przywileje, gdzie państwo się wycofuje i traktuje, no właśnie, jakąś zbiorowość jako niepodlegającej naszej jurysdykcji, naszym przepisom. No i tak nie może być. No jeżeli jesteśmy obywatelami, to wszyscy przede wszystkim według konstytucji, według ustaw tego państwa powinniśmy odpowiadać, a nie, że jakaś obojętnie, bo to może być Kościół katolicki, a gdzieś to będzie Kościół islamski, czy Kościół może judaistyczny, w zależności od <laughs> szerokości geograficznej, ale tak nie może być, że jakaś wspólnota religijna ma większe przywileje niż inni, jest jak taka przysłowiowa święta krowa, nietykalna. No nie. Wszyscy mają być równi, czy to jest biskup, czy papież, czy premier, czy prezydent. Wszyscy mamy być równi wobec prawa, bo jesteśmy wszyscy tej samej godności i nie ma lepszych i równiejszych.
Ale jak sytuacja, jeżeli Biblia mówi, że ty, jeżeli możesz, to żeby nie powoływał się do sądu na swojego brata, tak? A żeby między sobą te rzeczy załatwiać. Wiem, że ty dokonałeś tego.
Robiłem to przez 30 lat i się okazało, że jestem naiwny, bo w życiu by mi nie przyszło do głowy, że mogę iść z tymi sprawami, że ksiądz, który krzywdzi dzieci, że ja mam z tym iść do sądu. Ja z tym poszedłem do biskupa. No i co się okazało, że ksiądz biskup wziął w obronę tego księdza, pedofila, a zaczął prześladować mnie i te osoby skrzywdzone, żeby tylko nie wyszło na jaw, a żeby ten ksiądz, który robił tyle dobrych rzeczy, w cudzysłowie dobrych rzeczy i finansowych dla niego, dla biskupa, żeby był ochroniony, żeby był nietykalny. No to okazuje się, że nie. W takich sprawach trzeba iść od razu do prokuratury, bo od tego są takie rzeczy, bo wiadomo, że To tak jakby, nie wiem, często dziecko krzywdzone w domu chciało rozwiązać ten problem, idzie do mamy, że tata ją krzywdzi, córeczkę na przykład, a mama wie, że jest związana z tatą, że jest małżeństwo, że to może z tego być coś złego, bo pieniądze, bo tata zarabia i mama zaczyna bronić taty i zaczyna się robić coś złego, a dziecko powinno z tym pójść, no, do kogoś neutralnego, kto pomoże temu dziecku, bo w tych sprawach, gdzie jesteśmy zależni od siebie, no często to bierze górę i biskup będzie bardziej po stronie księdza niż po stronie osób świeckich, które zostały skrzywdzone, no bo można powiedzieć, on z księdzem jest bliższą rodziną, nie? Jest jego ojcem, tego księdza.